I co, Amelka, przygotowałaś sto dolarów? sto dolarów? Po co? No co, nie pamiętasz? No nasz zbór. Jutro minie dokładnie miesiąc. Amelka, jutro idę na randkę. Fajnie, powodzenia. Wiesz, ty też możesz pójść na jakąś randkę. Tak? Jakoś nie chcę. Nie chcesz? A może po prostu nie możesz? Co? Mogę z łatwością zaprosić każdego faceta na randkę. Nawet trzech. Nawet trzech. Jakoś w to wątpię. No to się załóżmy. Dobra, daję ci dokładnie miesiąc na pójście na trzy randki. Jeśli tego nie zrobisz, będziesz mi winna sto dolarów. A jeśli pójdę na nie, to ty mi dasz. Zgoda. Pamiętasz? Możesz mi dać dzisiaj sto dolarów. Chciałam po prostu pójść do sklepu i kupić sobie coś na randkę. Ej, nie, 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 jeszcze nie wygrałaś zakładu. Co za różnica, został ci tylko jeden dzień. Nie zdążysz pójść na trzy randki. A jeśli zdążę? Amelka, żartujesz sobie? W miesiąc ci się nie udało. Chcesz to zrobić w jeden dzień? Po prostu zapomniałam, wypadło mi to z głowy. Kurczę, nie pójdę dzisiaj na zakupy. No nic, pójdę jutro. Mam nadzieję, że nie przydadzą mojego rozmiaru. Albo nie pójdziesz. Amelka, zejdź na ziemię. Nie możesz iść na trzy randki jednego dnia. Sto dolarów mam już prawie w kieszeni. Nie ciesz się zbyt szybko. Amelka jest taka naiwna. Jeśli chce wygrać, musi spotkać się z trzema facetami naraz. Jak mogłam zapomnieć? Po prostu nie wierzę. Muszę coś wymyślić, żeby nie przegrać. Amelka, czemu jesteś nerwowa? Nie jestem nerwowa, myślę, jak to zrobić. Jeśli nie możesz być w trzech miejscach jednocześnie, to nijak. A może ty mi pomożesz? Amelka, mam ci pomóc wygrać w naszym zakładzie? Nie, Amelko, przykro mi, ale to nie leży w moim interesie. Logiczne. Dobra, Amelka, teraz muszę iść. Powodzenia. Trzeba umówić się na trzy randki. Kogo mam zaprosić? Tak. Max. Mam nadzieję, że się zgodzi. Cześć, Max.
Halo, Amelka, co się stało?
Max, chciałam cię o coś spytać. Może chcesz ze mną spędzić trochę czasu?
Amelka, mów konkretnie.
Pójdziesz ze mną na randkę?
A na randkę, a gdzie i kiedy? Zgadzam się.
O, przygotuj się, a potem do ciebie zadzwonię i opowiem ci wszystko. Jak ustalić wszystkie te randki, aby się nie nakładały?
Jedna randka odbędzie się przy basenie, druga na pikniku, a trzecia na werandzie. Jaka jestem mądra, wszystko idealnie przemyślałam. Tylko muszę znaleźć jeszcze dwóch facetów. Tak, właśnie. Halo, Leo?
Amelka, mów, tylko szybko.
Krótko mówiąc, Leo, chciałam cię zaprosić na randkę.
Na randkę?
Tak, przyjdziesz dzisiaj? To będzie mały lunch u mnie w domu.
E, dzisiaj, a może jutro?
Nie, dzisiaj.
A może pojutrze albo za dwa dni?
Nie, Leo, albo dzisiaj, albo nigdy.
Dobra, może być dzisiaj.
Świetnie, to czekam na ciebie.
Ale klops, co mam robić?
Tak, mam dwie osoby. Kto będzie trzeci? Chcesz pójść ze mną dzisiaj na piknik? I on się zgadza. Świetnie! Połowa roboty za mną. Prawie wygrałam zakład. Pozostaje wszystko zorganizować. Dobra, piknik gotowy. Miejsce na drugą randkę gotowe. Uff, miejsce na trzecią randkę też jest gotowe. Ale teraz jestem wyczerpana. O nie, ktoś przyszedł. Cześć!
Cześć, Amelka, a ty co, jeszcze nie gotowa?
Jestem gotowa. Chodź szybko.
Amelka, jesteś pewna, że jesteś gotowa? Wyglądasz dziwnie. Hmm.
Aha, to tylko woda. Zaraz wyschnie. A reszta? Cóż, mój nowy styl, lekka niedbałość.
No dobra, tak czy siak, nie rozumiem mody.
Co żebyśmy mieli randkę przy basenie?
Super, będziemy się świetnie bawić.
No jasne.
A tak w ogóle to dla ciebie.
Dziękuję. Sekundkę. O, Leo, cześć.
Cześć, Amelka, świetnie wyglądasz.
Dziękuję.
To dla ciebie.
Dziękuję, chodźmy.
Leo, siadaj. Zjemy razem romantyczną kolację.
E, Okej, a gdzie kolacja?
Oj, nie miałam czasu gotować. Mogę skoczyć po pizzę.
Dobra, nie ma sprawy. Ja ugotuję, a ty odpocznij.
Świetnie, byłoby super.
Dobra, idę.
Świetnie, podczas gdy Leo będzie gotował, ja będę na pozostałych randkach.
Halo, restauracja? Chciałbym zamówić menu dla dwojga. Tylko przygotujcie niechlujnie, tak żeby wyglądało, że ja robiłem. Dziękuję, do widzenia.
O, Leo, cześć! Przyszedłeś przede mną, nie miałam czasu nawet się przygotować.
To nic, wyglądasz pięknie, to dla ciebie.
Leo, jesteś taki słodki.
Chodźmy do domu, nie chcę, żeby Amelka nas widziała.
Prawda, ja też nie chcę, żeby nam zazdrościła.
Kto to był? Długo cię nie było.
A to było... Odczytywali liczniki.
Rozumiem, co, nie będziemy chyba siedzieć, pójdźmy popływać.
Tak, dobrze.
A to kto? Może ja otworzę.
O, nie, nie, nie trzeba. A co jak to ktoś ważny? A siedź tutaj i odpocznij. Spokojnie, posiedź sobie.
Dobra, jesteś pewna?
Na pewno, już wstałam.
No dobra. Aj.
Cześć, Andrzej, przyszedłeś na randkę, tak się cieszę.
Cześć, Amelka. Mm.
Nie tak szybko.
A, dobra, masz prezent. Mm.
Andrzej, to nasza pierwsza randka, spokojnie.
No dobra.
Chodź, przygotowałam miejsce na piknik.
O, wszystko gotowe.
Tak, usiądź sobie wygodnie.
Amelko, napisałem dla ciebie wiersz.
Uuu, to takie słodkie.
Amelko, twoje oczy są jak dwie stokrotki, a twoje rzęsy są jak nogi karalucha. Eee, zapisałem ten wiersz na papierku, a teraz trzymam go w ręku.
Mmm, jaki fajny wiersz! Po prostu wow, jestem zachwycona. Bardzo jestem zadowolona. Oj.
Co, nie podobał ci się wiersz? Miałem mało czasu, żeby go napisać.
Nie, wiersz jest fajny. Chciałam nam po prostu przynieść coś do jedzenia.
A, to świetnie.
Zaraz wracam, nie uciekaj. Co za okropny wiersz. Gorszego w życiu nie słyszałam.
Przepraszam, że tak długo, ale starałem się.
Mm, wygląda świetnie. Leo, jesteś super.
<laughs> Smacznego.
Mmm, jakie pyszne. Gdyby nie to okropne krojenie, pomyślałabym, że jest z restauracji.
A, myślałaś, że nie umiem gotować. A, przyniosę lody. Um, a oto twoje lody.
Przepraszam, było takie pyszne, że nie mogłam się powstrzymać.
Wszystko w porządku. No co, za udaną randkę. O, rozpolał mnie brzuch. Muszę na chwilę wyjść. Zapomniałem, że nie mogę tego pić na pusty żołądek.
Nie ma sprawy, rozumiem. Dobrze, że Leo ciągle wychodzi. Mniej kłopotów. Teraz szybko nakarmię Andrzeja i pójdę do Maxa.
O, Amelka, właśnie miałem cię szukać.
O, ja, wiesz...
A, przygotowywałaś jedzenie. To miłe. Właśnie zgłodniałem.
Tak, to dla ciebie.
Może zjemy i popływamy.
Ty jedz, a ja założę kąpielówki.
Okej.
Kurczę, co robić? W lodówce już nic nie ma. Obiecałam nakarmić Andrzeja. Pasztet dla zwierząt, dla kotów. Z kurczakiem i warzywami. Mam pomysł. Zły pomysł, ale nie mam wyboru. Proszę, smacznego.
Amelka, tak długo robiłaś kanapki?
O, to niezwykłe kanapki. Przygotowane według tajnej receptury.
Przecież to wygląda jak zwykła kanapka.
Zapewniam cię, na pewno takich nie jadłeś.
Dobra, spróbuję. Mm. Tak, ciekawy smak. W czym sekret?
Nie mogę powiedzieć, to tajny przepis mojej pra, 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 pra babci.
Też zjedz.
A, nie, nie, dziękuję, już jadłam, nie jestem głodna.
A, gdy cię nie było, wymyśliłem dla ciebie nowy wiersz.
Naprawdę?
Droga Amelko, jesteś piękna jak serdelek. Twoje palce są jak kiełbaski, które zostawiłem w misce.
Dlaczego jak serdelki?
Po prostu myślałem o jedzeniu i uwielbiam serdelki.
A, muszę przypudrować nosek.
Dobrze, tylko pospiesz się.
Uch, już żałuję, że to wszystko zaczęłam. Wolałabym dać sto dolców Ginny. No dobra, za późno, by się wycofać.
Amelka, a ty co, nie masz stroju?
O, zmieniłam zdanie.
Nie chcesz pływać? Ale sama chciałaś mieć randkę przy basenie.
No wiesz, my dziewczyny tak mamy.
No dobra, nie będę cię zmuszać.
Może po prostu pogramy.
Dawaj.
Muszę już iść do Leo. Muszę coś wymyślić, żeby się stąd wydostać. Max, wiesz, kupiłam piłkę w zeszłym tygodniu. Jest super.
No dobra, ale to jest okej.
Nie, ta jest lepsza. Obiecuję, spodoba ci się.
Amelka, nie zależy mi na piłce, jesteśmy na randce.
Ach, chcę ci pokazać piłkę, a ciebie to nie obchodzi.
Nie, nie obchodzi mnie, przynieś ją.
Świetnie, muszę ją tylko znaleźć. Rzuciłam ją gdzieś głęboko do szafy.
Amelka pierwszy raz jest na randce, beznadzieja. Świetnie, randka z Ginny skończona, a teraz możemy skupić się na randce z Amelką. Amelka, jestem cały twój.
Jak twój brzuch?
Dużo lepiej, nie nudzisz się tu?
Nie, wszystko okej. Leo, co masz na twarzy?
Gdzie? E, Amelka, byłem w łazience i upadłem na szminkę.
Na szminkę czy na czyjeś usta?
Amelka, wszystko wyjaśnię.
Tylko bądź szczery.
No dobra, byłem na podwójnej randce. Amelka, wybacz mi, zrobię wszystko, żebyś mi wybaczyła.
Leo, wstawaj już.
Wybaczysz mi?
Wybaczę ci, ale musisz mi pomóc.
Oczywiście, zrobię dla ciebie wszystko.
Chodzi o to, że jestem na potrójnej randce i nie radzę sobie.
Ty co, żartujesz sobie?
Nie żartuję. Andrzej jest na pikniku, a Max przy basenie.
O, Amelko, nie spodziewałem się tego po tobie. Kto tak robi?
Milcz, Leo, nie powinieneś mnie sądzić. Założyłam się z przyjaciółką, że pójdę na trzy randki.
Amelka, jesteś gorsza ode mnie.
Ogólnie potrzebuję twojej pomocy.
Co? I myślisz, że będę ci pomagać?
Sam powiedziałeś, że zrobisz wszystko i to słowo cię wiąże.
Dobra, i co mam robić?
Krótko, posłuchaj mnie. A oto i ja.
No wreszcie, co robimy?
Mam świetny pomysł na randkę. Randka w ciemno.
Co to znaczy?
Wiesz, kiedy masz zakryte oczy, twoje pozostałe zmysły działają lepiej.
Serio?
Sprawdźmy, na pewno nie miałeś randki z zakrytymi oczami.
Dobra, spróbujmy.
Tylko nie podglądaj, bo cała magia pryśnie.
Jasne.
A teraz czekaj chwilę.
Amelko, to upokarzające.
Nie bój się, nikt cię nie zobaczy.
Gdybym wiedział, że masz potrójną randkę, nie pomógłbym ci.
Ja po prostu chcę wygrać zakład. A ty naprawdę zdradzasz dziewczynę.
No dobra, ale naprawdę muszę to nosić?
Jeśli niechcący dotknie twojej głowy, natychmiast wszystko zrozumie.
Fuj, obrzydliwe.
Dobra, Leo, chodźmy.
Amelka, to ty? Tak, to ja. Tak, Amelka, miałaś rację. Twój głos jakby się zmienił. Amelka, a gdzie piłka?
O, piłka. O, nie znalazłam jej.
Wiedziałem, że nie kupiłaś żadnej piłki.
No, ja...
Nie rozumiem, zaprosiłaś mnie na randkę, a potem ciągle uciekasz.
To już się nie powtórzy. Od teraz będziemy spędzać czas razem.
Obiecujesz?
Obiecuję.
Amelka, chcesz usłyszeć wiersz o sobie? To już będzie szósty. Wiem, jak kobiety kochają poezję. A, dobra. Opowiedz swój wiersz. Amelka, pachniesz jak bułka czosnkowa. Jesteś słodka jak stokrotka. Kiedy oczy swe zamykam, to twój... E, zapach połykam. Dziękuję, Andrzej, to naprawdę super. Mogę tak bez końca. Nie trzeba, błagam cię. A! Muszę iść.
Oj! Oj, Max, zaraz wrócę.
Gdzie ty znowu idziesz?
Chyba się skaleczyłam. Chcę wziąć plaster.
No dobra. Dlaczego się w ogóle na to zgodziłem?
Leo, co jest? Mów szybko.
Amelko, nie wrócę do Andrzeja, on mnie wkurza.
Dlaczego?
Opowiadał swoje głupie wiersze. Prawie mnie pocałował. Będzie mnie to prześladować w koszmarach.
Leo, błagam cię, jeszcze chociaż pół godziny.
Nie, nawet pod groźbą śmierci tam nie podejdę.
Wiesz, że mnie teraz zawodzisz?
Wybacz mi, Amelko, ale to ponad moje siły.
A może spędzisz czas z Maxem?
Jeśli Max też będzie chciał mnie całować, to odpadam.
Nie, Max tak nie robi.
Jemu też zorganizujesz randkę w ciemno?
Nie, trzeba wymyślić coś innego.
To myśl, jeśli będzie próbował mnie pocałować, to nie ręczę za siebie.
Rozumiem. Oj, Max, nie czuję się dobrze.
Czyli co, rezygnujemy z tej randki?
Oczywiście, że nie. Pozwól, że położę się na leżaku i pogadamy.
Okej, podoba mi się ten pomysł.
Oj, możesz sprawdzić, czy zamknęłam lodówkę, czy nie?
No dobra. Idę zobaczyć.
Kładź się na leżaku.
To konieczne?
Tak, spieszmy się, jest mało czasu.
Tylko nie mów za dużo, Max może poznać twój głos.
Dobra. Sprawdziłem, lodówka zamknięta. Amelka, ty tak zawsze się opalasz? Mhm. Amelka, chyba się przeziębiłaś. Trochę tu wieje. Mhm. To nic, będę mieć na ciebie oko. Mhm.
Andrzej, wróciłam! Andrzej! Andrzej! Andrzej, wstawaj, to nie jest śmieszne! Kurczę, czy on jest nieprzytomny? Ty żyjesz?
Amelka?
Teraz mam przekichane. Zabiłam go! Halo, Ginny, chodź szybko na podwórko, potrzebuję twojej pomocy! Amelka, o czym ty myślałaś? Nie możesz bić faceta, którego zaprosiłaś na randkę. Wiem, ale co teraz robić? Co, co? Musimy mu zrobić sztuczne oddychanie. Nie ma mowy, na pewno tego nie zrobię.
O, cześć, co ja tu robię?
Mieliśmy randkę.
A, właśnie. Dzięki za randkę, Amelka, muszę iść.
Widzę, że na jednej randce jednak byłaś. Nie na jednej, a wszystkich trzech. Nie ma mowy, nie miałaś tyle czasu ani chłopaków. Mam dowód zdjęciowy. Tak. To ja z Andrzejem, tu z Maxem, a tu z Leo. Z Leo? Amelka, kogo ty próbujesz oszukać? Nie mogłaś być na randce z Leo. Dlaczego? Ponieważ był na randce ze mną. A, to z tobą był. Amelka, pokaż jeszcze raz zdjęcia. To zdjęcie zostało zrobione, kiedy Leo powiedział, że idzie do toalety. I zniknął na pół godziny. Gdzie jest ten pasożyt? Zaraz dam mu takie lanie, że nie usiądzie przez miesiąc. Leo, wychodź, draniu, wiem wszystko.
Ginny, cicho, bo obudzisz Amelkę. E, e, nic nie rozumiem. Tylko mnie nie bij.
Nikt nie ośmieli się ranić Ginny, zapłacisz za to!
Aaaa! Amelka, o co tu chodzi? Myślałem, że jesteśmy na randce.
Przepraszam, Max, muszę się przyznać, że założyłam się, że pójdę na trzy randki.
Teraz rozumiem. Gdy wychodziłaś, to szłaś na dwie inne randki, tak?
Przepraszam, Max, wstyd mi, nie powinnam tego robić.
Powinienem był wcześniej się domyślić.
Max, czekaj, przepraszam! Mogłam dać Ginny sto dolarów. Zużyłam tyle energii i straciłam przyjaciół. Stój, lepiej przede mną nie uciekaj!
Nie mam zamiaru.
Uwierz, lepiej, żebyś mnie teraz unikał. Ziemki, a co wy byście zrobili na moim miejscu? Napiszcie w komentarzach.
I polubcie i subskrybujcie kanał. Dowiecie się, czy przeżyłem.
Chcę normalnie porozmawiać! Cóż, wszystkim pa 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 pa!